Pompa suprerka do cyrkulacji ciepłej wody, a tu ograniczenie temperatury przez zawór mieszający i sterownik stałotemperaturowy. Tak, aby można było osiągnąć na tym rurze PP50 temperaturę nie większą niż 47 stopni na ciepłej wodzie użytkowej. Jeśli mamy instalację domową na rurach 25, 28, 22, to wystarczy zwykły stałotemperaturowy zawór, czy od Afriso, czy inny. Natomiast w przypadku, kiedy mamy konieczność przepływu większą, to tutaj mamy PP50 przyłącze do ciepłej wody CWU. Mamy też konieczność zapewnienia około 100 litrów na minutę. No to korzystamy z rozwiązań zawór mieszający plus automatyka stałotemperaturowa.